To może przejdziemy do pytań. Ja może pierwszy zadam albo, y, pytanie ojcu. Y, no, bo ojciec mnie zaskoczył w paru, w paru sprawach i, i między innymi w, w tym, że, że ojciec bardzo mocno podkreśla, że nad seksem trzeba popracować. Popracować. To znaczy, że seks to <clears throat> nie tylko jest ta spontaniczność, że, że są w nas hormony, zmysły, zmysły i to się dzieje jakby samo, prawda? Ale że nad tym też i trzeba popracować. Jak to jest? Bo seks jednak się kojarzy właśnie z tą spontanicznością, że jeśli nie ma spontaniczności, to co to, co to jest za seks?
Znaczy, no właśnie, wiecie, no wiadomo, że spontaniczność, no to do jakiegoś czasu to może spontaniczność. Młode małżeństwo to jeszcze jak ma ochotę, to, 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 no to po prostu może spontanicznie. Jak mają, mają już dwójkę dzieci, no to prawda, najpierw trzeba kupę wytrzeć, prawda, potem, potem prawda, siku, <laughs> prawda, i potem jak już się te pampersy wszystkie obrobi, jeszcze nakarmić, no a jak potem już jest możliwość współżycia, no to żona jest zmęczona. No i, i, i też nie ma. I, no i trzeba sobie też, prawda, wydzierać w różnych chwilach życia małżeńskiego właśnie ten czas, żeby, żeby być ze sobą. No więc i o tym trzeba mówić, bo zobaczcie, że no fajne jest tak na filmie, tak spontanicznie, prawda, w windzie na, na, na przykład i takie sceny się fajnie ogląda, jak oni się tam w windzie rozbierają, prawda, już nie mogą wytrzymać, ona zdziera z, z, nie, z niego już koszulę, guziki tam się rozbryzgują na wszystkie strony, prawda, potem gdzieś tylko znaczą ubraniami na korytarzu, na korytarzu, gdzie, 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 gdzie przeszli, prawda, i ledwo zdążyli do łóżka. No, tylko że potem kiedyś mi tak, tak właśnie jakiś tam psycholog właśnie tak nawiązał do tego wątku, no i mówi właśnie, że o to chodzi, że żeby to tak spontanicznie w windzie. No ja sobie tak potem myślę, no tylko w, w jakiej windzie, gdzie w windzie? Bo tak w Marriotcie, no to już wiemy, że są kamery, bo tam kiedyś już złapali tam któregoś ministra, a to jest jedna z lepszych wind w Polsce i dłużej jedzie. W takiej zwykłej, prawda, na osiedlu, no to lepiej się tam w ogóle nie rozbierać, nie dotykać tych ścian, prawda? Te takie eleganckie, no to są raczej takie cztery piętra, więc człowiek nawet nie zdąży tam, prawda, się ustawić. No i po prostu no nie da rady za bardzo. Może gdzieś w Ameryce jakoś można sobie wynająć, wyczarterować co nie, jakąś windę na, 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 na pięćdziesiąte piętro i tam sobie pojechać parę razy w dół i na dół. I, no ale także, że no takie, że tak ludzie mówią, fajnie, spontanicznie, no ale właśnie potem, potem no się okazuje, że to tak w praktyce no to jest po prostu różnie.
No to takie moje głębokie myśli na ten temat. <laughs>
Może zrobimy tak, że ja będę zadawał pytania, chyba że ktoś mi przerwie i ktoś będzie miał pytanie, no to oczywiście oddam, oddam mikrofon. A... Dobrze? Także jeśli już, już tam się jakieś rodzą pytania, to, to oczywiście można zadawać, tak żeby wam oddać głos, bo na pewno jakieś tam różne. A można też oczywiście na karteczce. Można tutaj, żeby to było może nawet bardziej anonimowe, to, to o, można te karteczki jakoś tam rozdać. Już się rozdały i, i, i one mogą jakoś tak przechodzić tutaj, tutaj coraz bliżej, coraz bliżej tutaj na, na stolik, dobrze? O! I, i do nas dotrą. Jak, jak to jest, ojciec mówił na samym początku zresztą, że żeby łączyć tą duchowość z tą seksualnością, a to się wydaje, to jest jakby ogień i, i woda. No, jak to, jak to sobie można wyobrazić, że powiedzmy, że są ci młodzi małżonkowie, czy, czy tam starsi małżonkowie i, i, i co? Ta duchowość to znaczy, że przed współżyciem seksualnym modlą się razem? Tak jak Tobiasz?
Więc nam już dziś, dzisiaj w naszej kulturze i w Kościele całkowicie rozeszła się seksualność, nie wiem, z religijnością, z duchowością. I teraz chodzi o to, żeby połączyć te dwie sfery, że człowiek jednak jest jakąś całością i, i ma duchowość, ma, ma seksualność. I wcale tutaj nie ma żadnej sprzeczności w tym doświadczeniu. Pewnie, że my jesteśmy jakoś zdezintegrowani i nie potrafimy tak łączyć. To jest jakiś tam skutek grzechu pierworodnego, że nam wszystko się jakoś rozdziela, ale i tak żeśmy sobie poukładali, że właśnie seksualność należy do takiej sfery jakiejś takiej biologicznej, naturalnej. Pan Bóg znowu jest gdzieś tam w kościele, jak się, jak się mówi różaniec, ewentualnie już koronkę do miłosierdzia Bożego. No i, i, i już wszystko jest poukładane. I, i znowu to jest jakiś schemat myślenia, który, który jest w nas, ale dlaczego musimy ciągle w takich schematach tkwić, jak, jak w jakichś kolejnach głębokich, bo po prostu wszystko można połączyć. Że zobaczcie, jak złodziej kradnie, to nie mówimy ręka kradnie, prawda? Tylko on ukradł. Jakoś potrafimy dostrzec w tym aspekcie zła tako, takie całościowe, całościowo popatrzeć na, na, na niego. I, nie, i ręka potem nie idzie do więzienia, a pan niech sobie idzie, jest pan wolny, bo to tylko ręka ukradła. Rękę pana złapałem. No tylko, tylko człowiek. I tak samo, jeżeli my robimy coś dobrego, z miłością, pięknego, jest współżycie seksualne w małżeństwie, małżonkowie sobie okazują miłość, oddają się sobie, to jest zaangażowane ich ciała, równocześnie duch.
Także człowiek jest zawsze istotą cielesną. Tak był stworzony przez Pana Boga, jak wyraża miłość mąż żonie, żona mężowi, to w tym czasie Pan Bóg przychodzi. To jest droga uświęcenia. Bóg jest w relacji, Bóg jest w więzi. Tylko znowu, jak my myślimy o seksie od razu w kategoriach doznań, no to wtedy no to może nam się to jakoś specjalnie jakoś nie, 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 nie pasować. Natomiast jak, jak się myśli o, o seksie w, w kategoriach relacji, to, to jest relacja do mnie, bo ja, każdy z nas przeżywa cały czas swoją seksualność i nie sposób się od seksualności odgrodzić. Prawda? Trzeba, trzeba jakoś się z, z nią nauczyć żyć, akceptować na nasze, nasze pobudzenia seksualne, wszystkie nasze pragnienia. To jest cząstka nas, człowieka. Jesteśmy zawsze w relacji do drugiej osoby, bo, bo to jest jakaś odpowiedzialność, są konsekwencje współżycia seksualnego. Ludzie się bardzo też w tej sferze ranią, warto też może i o tym w dzisiejszych czasach mówić, ale też właśnie można doświadczyć wielkiej miłości, szczęścia, głębokiej jedności, którą, którą ludzie pragną, właśnie poprzez, poprzez miłość, poprzez seksualność. Wejść w relację z najbardziej kochaną osobą w moim życiu, najbardziej ważną i z, nie, i z nią razem właśnie doświadczać bliskości, intymności, jedności właśnie poprzez czy dzięki seksualności. I, i, a, ale tak samo w, w tym wszystkim, co, co robimy, po prostu w naszym życiu, tak samo seksualnym, jesteśmy w relacji do Pana Boga. I tego, tego tu nie można od, oddzielać. Jak się tak patrzy na seksualność, jako właśnie y, jakaś taka szansa wejścia w bardzo głębokie relacje i z drugim człowiekiem, i z Bogiem, to, to po prostu jest, seksualność jest, jest całkiem czymś innym nawet niż to, co wkoło słyszymy w takiej właśnie koncepcji bardziej takiej, takiej, takiej do, doznaniowej, a, ale i też, też nie, nie, to, to spojrzenie nie wyklucza szukania przyjemności i doznań, bo no po prostu jest, jest po prostu szersze, więc ono wszystko integruje, integruje w sobie. To jest kwestia, jak, co my rozumiemy pod, właśnie pod słowem seks, czy, czy tylko biologię, czy, czy tak samo duchowość człowieka i relację do Boga i do, i do drugiego człowieka.